Halo? Cześć, cześć Mormsie. No hej. Kto tak siedzi fajnie? Jejku, jejku. Trochę jeszcze taki pijany jestem.
O. O.
Tato.
Jak ci ta głowa lata, ej.
No bo już chyba się zmęczyła, wiesz? Już ją długo trzyma.
To może na brzuch, co?
Już się pani troszkę zmęczyła. O!
O. O.
To ty jesteś. O! Ale fajnie. Ojejku! <laughs> Trzymaj się.
Czołgaj się. <laughs> Może fiknie tam.
Koci, koci łapki, koci, koci łapki. To jest taki, tata jest taki fajny. Hopsa, hopsa, hopsa. Cześć, cześć. Co nam powiesz? O, ale leci ślina.